No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję.
Dzień dobry, kochani widzowie. W pięknych okolicznościach przyrody. Żeśmy, żeśmy tak zaczęli pępkowe robić, że mm, <clears throat> trzy dni nam zeszło z tym pępkowym. Marcin przyjechał, spotkaliśmy się, napiliśmy się, także synuś będzie zdrowy. Miód malina, miód malina. Także, także było wesoło, było śmiesznie. Troszkę żeśmy podżezowali, ale to co, no pępkowe, no trzeba było opić. Opić synusia, trzeba było opić synusia, także wszystko jest dobrze. Marcin zadowolony, także wszyscy jesteśmy cali, zdrowi, nikomu się krzywda nie stała. Było wesoło, ale się skończyło. Słuchajcie, kochani, wracamy do nagrywania, wracamy do nagrywania, wracamy do yy, wyspiarskich przygód. Niech się dzieje, niech się dzieje, a przede wszystkim bardzo wam, was bym chciał prosić o łapki w górę. Dajcie jakiś komentarz, może zarekomendujcie mnie tam u kogoś, albo po prostu dajcie, o, piłkę znalazłem, ale dziurawą. Wyrzucę ją od razu. To śmieci. Yy, zarekomendujcie mnie, jeżeli możecie, to po prostu, jeśli nie oglądacie, a nie subskrybujecie, to ja bardzo chętnie się polecam. No, także co tam jeszcze u mnie? No nic więcej, no słuchajcie, nie będę nagrywał, jak tam wiecie, jesteśmy nadżezowani, no to, no to śmiesznie jest, ale, no ale to nie o to chodzi. Nie, nie o to chodzi, żeby, żeby, no to wiecie, no, średnio to wygląda, tam głupoty się gada, głupoty się robi, więc lepiej, żeby nie ten, lepiej, żeby, żeby taki głupot nie nagrywać. Ale wesoło było, było wesoło, było śmiesznie, było wesoło. No, także pod tym względem impreza się udała. Jakie plany na najbliższe dni? No plany na najbliższe dni są takie, że czekam na kapoki jeszcze. Nie ma kapoków, więc trzeba będzie coś wykombinować. Słuchajcie, od tego gościa, co tutaj ma te kajaki, mogę pożyczyć w końcu te kapoki, ale zobaczcie, nie ma ani jednej łódki na wodzie. Idzie, wczoraj był potężny, potężny sztorm, potężna ulewa, no ale e, wszystko, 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 e, wszystkie łódki są na, poza, poza wodą, nie? No zobaczcie, wszystkie łódeczki, wszystko tutaj dookoła, wszystko jest poza wodą, więc musiało dobrze dawać, bo oni naprawdę, niektórzy to nie chce im się wnosić, czy nie mają jak tam wnosić, wynosić, no to naprawdę oni Trzymają bez problemu na kotwicy. Tam jest taka świnka. E, Jurant, dzięki, nawet nie wiedziałem. Świnka to jest ten wkopany taki beton z tym, z hakiem, żeby łódki nie, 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 ten, nie porwało, nie? Żeby można było go, ją zacumować. No właśnie, to będzie kolejne takie zadanie, jak będzie low tide, najpierw zrobić po prostu taką świnkę, wbetonować, wrzucić ją tam, za, zasypać piachem, zrobić sobie własny ten, własne, własne takie kotwicowisko, plus do tego ładną bojkę, e, wyspiarskie przygody, już sobie zaplanowałem, że coś takiego bym zrobił, taką bojkę, żeby tylko, wiecie, podpływać, klik, zapięte, wtedy nawet dla bezpieczeństwa jeszcze ten, tą kotwicę wrzucić i święty spokój, niech ona się buja na tej wodzie bez problemu, a ja i tak jestem, i tak jestem i wiecie, wybrać wodę po deszczu, chociaż, chociaż ten dach zbiera bardzo dużo, no ale i tak naleci, i tak naleci, no. Dobra, co dzisiaj, co jeszcze dzisiejszy dzień przyniesie, nie wiem, ale na pewno dzisiaj będzie degustacja. A czego? Pierogi z mięsem, pierogi z kapustą, wędzone udka, e, e, te, mówcie, mów, gołąbki. A wiecie skąd? Z Zelin i, i Darek robią i sprzedają, naprawdę w super cenach, także polskie jedzenie wyśmienite, ale jaką wędzarnię ma super Darek. No szkoda, że nie nagrałem, bo byłem u niego wczoraj na chwilę. No super zrobił tą wędzarnię, naprawdę, bomba. No, także, także spoko. Najwyżej jeszcze jak będę przejeżdżał tam koło Hagny, to ten, to wpadnę do niego, nakręcę, pokażę. No ale pierogi. Wczoraj jadłem z mięsem, Zelin pięknie mi, wiecie, podsmażyła, to znaczy podsmażyła, ugotowała z wody, potem ładnie jeszcze tam przeszkliła mi tą cebulkę z bekonikiem, ładnie, no petarda, fajnie, że coś robią, nie? Naprawdę. Zelin to jest taka zaradna dziewczyna, ta, tak samo, no Darek tak samo, przecież to razem ciągną, razem to robią, nie? Także słuchajcie, zapraszam was, polskie jedzenie, polskie pierogi, polskie gołąbki, kurczak wędzony, będziemy sobie próbować smakować. Ja to mam wszystko zamrożone, trochę mi tak słabo, żeby to wszystko rozmrażać, no ale dzisiaj rozmrażę przynajmniej trzy pierogi, trzy, trzy rodzaje pierogów. Nie, dwa rodzaje chyba były. Z kapustą i grzybami i z, i z mięsem. I z mięsem. Ruskich nie było, nie, nie było ruskich, bo gotowali dopiero ziemniaki na ruskie. Dobra, także kochani, zapraszam. Co będzie jeszcze dzisiaj? Zobaczymy, coś zjemy, a potem... A, może gołąbki też bym... A może gołąbki na jutro sobie zostawimy. Także słuchajcie, jak będziecie na Filipinach z polskim jedzeniem, nie ma problemu. Także również mogę wam polecić Andrzeja. Andrzej, Andrzej i co dalej? Nie tak? Andrzej i co dalej? Tak, on też wędzi, on też wędzi, wędzi na Negros, wędził na Siquijor, także również e, polecam jego kanał, zobaczcie jego przygody, jak on sobie radzi, jak on tam wędzi, naprawdę, naprawdę fajne. Ja zawsze będę polecał kogoś zawsze do obejrzenia, przecież to E, no co, no, no działamy wszyscy, jak ktoś tam próbują, próbują tworzyć, więc serdecznie, serdecznie również jego kanał polecam. Andrzej i co dalej? Tak chyba, tak dokładnie. No, także... Le... Kochani, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. E, Darek Zelin e, robią pyszne wyroby swoje. Chciałem wam pokazać, co oni tutaj jeszcze, jeszcze wykonują. Czy ja tu mam bałagan? Trochę mam, nie? To ja może zamknę drzwi. Słuchajcie, e, robią pierogi. Robią pierogi i dzisiaj je będziemy e, degustować. Słuchajcie, nie tylko pierogi, zarówno e, robią, e, ma, Darek, Darek ma e, fajną super wędzarnię zrobioną, super pomysł z paleniskiem Darek, pierwszorzędny. Z starej butli gazowej wyciął i zrobił palenisko, rurę zrobił z blachy zawiniętej, e, takiej blachy, co się na dach kładzie, super pomysł, bez problemu. E, no i piękna szafa wędzarnicza, tam prawie na siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilo wkładu, no potężna, także słuchajcie, e, będziemy po kolei próbować wędzonego kurczaka, to znaczy nie dzisiaj, dzisiaj będziemy robić pierogi, e, gotować i będziemy smakować pierogi. Pierogi są pięknie pakowane hermetycznie. Zobaczcie, to są pierogi z mięsem, sto sześćdziesiąt peso, czyli to jest jakieś osiem złotych. I pierogi z kapustą i z grzybami. Także deficytowy towar. Perfekto. Ja kupiłem jeszcze gołąbki. Znaczy tego kupiłem po cztery paczki. Kupiłem gołąbki, kupiłem też dwie paczki gołąbek i uwędził teraz kurczaczka. Nogi udziec z kurczaka. Znaczy pałka z udem, nie? Uwędził. Ja to tak nie przepadam za tym, powiem wam. Ale wczoraj jak spróbowałem, perfekto. I jeszcze taka sałatka. Sałatka, także dzisiaj sobie spróbujemy pierogi. Dzisiaj, ale zobaczcie, jak fajnie wszystko popakowane, hermetycznie, wszystko elegancko, kurde. Woda już się mi gotuje, także będziemy zaraz próbować pierogi Darka i Zelin. Także Polska, polska inicjatywa w, na filipińskiej ziemi jest jak najbardziej, no jak najbardziej e, działa. Poczekajcie, o, bo mi się tracking skończył. No, także zapraszam na odcinek, Zapra zapraszam na odcinek, już przecież było wcześniej. E, zapraszam do, e, robimy degustację. Ja teraz gotuję po prostu pierogi, zrobię sobie jakąś małą krasę albo nie i zabieram to wszystko w ładną scenerię, czyli lecimy z powrotem na plażę, żebyście widzieli, jak to, jak to, jak to wygląda, jak smakuje i ja się wypowiem, a jestem krytykiem kulinarnym, jak będzie niedobre, to powiem. Sorry Darek, ale jak będzie dobre, to też powiem. Dobra, kochani, także dzień pierogowy. Zjedzmy to.
Jeszcze zapomniałem, jak mam już otwarte tutaj z racji Piotruś poleca, chodzi o inne kanały, no to jeszcze oczywiście e, Zelin i Darek mają swój kanał, także serdecznie Was zapraszam. Coś ostatnio się obijają, tak wygląda. Filipina and Polish Travel. Także to jest ich kanał, zatrzymajcie sobie stop klatkę, proszę oby, obejrzyjcie i jeżeli macie ochotę, to po prostu zasubskrybujcie. Dobra, teraz już ja się biorę za robienie, ty-, gotowanie tych pierogów i jedziemy już jeść. Dobra, nie wytrzymam, pokażę Wam jeszcze. Słuchajcie, jeszcze zapomniałem. Są pyzy. Kupiłem pyzy z mięsem. Proszę bardzo, jak pięknie zrobione. A tak wygląda uwędzony, gotowy kurczaczek, który jest przepyszny. I ta sałatka, co robi Zelin, już, już pokazuję, już pokazuję. Poczekajcie, bo ja nie chcę, żeby mi się tu rozmroziło. A, dobra. Gołąbki. Raz, mniejsze cztery, większe trzy. Gołąbki ładnie zapakowane, estetycznie, akurat na jedno danie. Gołąbki. I słuchajcie, jeszcze taka sałatka z papai. To jest chyba z papai. Darek, napisz mi, czy ja się mylę. No to jest przepyszne, to, to od razu spróbuję. Dawaj mnie tu. O, tak ona wygląda. I ona jest taka mm, słodka, kwaśna. Ale będzie do pierogów jedzie. O, pyszna. To nie jest papaja. Albo jest, zobaczcie, ona jest tak drobniutko posiekana. Drobniutko jest, tutaj są papryczki. I to jest słodko-kwaśne. Idealnie pasuje właśnie do jakiegoś takiego mięska, do jakiegoś tego pierożka, załamać smak troszkę. Jakby oczyścić sobie kubki smakowe na doznania kolejnej porcji pierogów. Pyszne. Mm, mm, mm. Woda gotuje i woda się zagotowała. Także, także jedziemy z koksem. Pierwsze pierożki oficjalnie. Obcinamy. Piękne mam nożyczki, tak? Wiem, wiem, wiem. Szkolne. Obcinamy i wkładamy do gotowania. Po wypłynięciu chwilkę będą pierożki gotowe. No, śmiało, śmiało dziewczyny. Śmiało. Dziewczyny, pierogi to są panowie. I teraz drewnianą łyżeczkę. I to się ładnie musi wypłynąć, nie? O, zaraz będziemy, zaraz będziemy próbować. Także czekajcie. Od razu wstawię. Przecież mam miejsce jeszcze. To mogę wstawić jeszcze jedno. Nie? Nie? No.
Dobra, dawaj, ja się ma... Maźgasz się, Piotrek, kurde, dawaj. Dawaj, dawaj. Przecież jedna paczka na takiego chłopa to jest... To jest mało. Znaczy nie, że mało, to jest akurat, wiecie? Także się człowiek naje, tak jak to Darek wczoraj powiedział, najesz się tak, żeby jedna kromka ci została jeszcze chleba do, do, do wciągnięcia, nie? Ale ja to nie. Ja to lubię dużo. Dużo, jak dziadek Ignac mówi, nie? Jak małe mu. Już was obracam. Pierożki już się kąpią, także kochani, polskie pierogi z kapustą i grzybami na filipińskiej ziemi już zaraz będą wypływać i będziemy je konsumować. No dobrze. To ja dolazłem. O, jak zaciągnąłem to. Nad morze. Ugotowałem sobie te pierożki. No i spróbujmy. Oceńmy. O, tu mi się coś przewróciło. Dobra. Pierożki mam rozpakowane. Także słuchajcie, zobaczmy, jakie tutaj są rozkosze. Najpierw to będą te może. To są z chyba mięsem. Niech ja spojrzę. Są wypchane bardziej. Tak wyglądają. Ciasto cienkie, aż prześwitujące. Takie powinno być. Mm. Mm. O, pies by wpadł. Na ławkę próbuję skoczyć, ale jest za mało. Więcej informacji. Kolejny. Pyszne. Mhm. Takie domowe, mamusine. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Z kleksem śmietany. Kwaśne, gdyby to była, to też by było bardzo dobre. Bardzo dobre. Wszystkie pierogi u Darka kosztują sto sześćdziesiąt peso. Czy to ruskie, czy to z, z, tym, z kapustą. Słuchajcie, jak robi się pierogi, to wiecie, nigdy się nie zrobisz tam, nie wiem, dziesięciu pierogów. Tylko od razu się robi bardzo dużo, nie? Bardzo dużo. No dużo, no tyle ile wyjdzie, nie? Tam z mąki, z ciasta i tak dalej, i tak dalej, z farszu. A tak sobie można tutaj kupić po prostu i, i mieć to z głowy, pysznie zapakowane. Teraz spróbujmy. No z kapustą i grzybami, no to to jest, no to to jest, wiecie. Tutaj to jest rarytasik. Już wam pokazuję. O, co mi się skleiło. No tak cieniutkie ciasto, o. Z kapustą i grzybami. Spróbujmy.
Mm. Nadzienie z farszu widać czy nie widać? Grzyby, <clears throat> kapustka. Jeszcze barszczyk by się przydał, nawet taki z kartona czy z tego, czy z torebki. Mm. Bardzo dobre. Chyba to specjalnie nie jest tak mocno doprawione, bo nie jest, ani nie jest za, zasłone, nie jest za pieprzne. Ja lubię bardziej takie pieprzne, ale wiecie, jak się robi dla, na sprzedaż pod większą ilość osób, no to, no to raczej każdy sobie dosoli czy dopieprzy, nie? Mhm. Na końcu świata pierogi z kapustą i grzybami. Bomba. Bomba. Leje się ze mnie. Kochani widzowie, jeszcze jednego z mięsem zjem, nie? Jeden został, to co? Jeden. Mm. Mm. O, jestem full. Yy, kochani widzowie, serdecznie Wam dziękuję za, za oglądanie, a przede wszystkim to chciałem podziękować wszystkim tym, którzy mnie wspierają kanał. Dziękuję za wszystkie kawy, za wszystkie wpłaty na Revoluta, za wpłaty na Buy Coffee tu. Także serdecznie i, i, i na ten, i na zwykłe konto bankowe również mi wpłacacie, także serdecznie dziękuję. Jeżeli, jeżeli, jeżeli macie taką ochotę, to, to bardzo, bardzo będę wdzięczny, a na pewno będzie to zainwestowane w kanał, tak żeby się to troszkę lepiej oglądało. A na dzień dzisiejszy pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Także my już pępkowe mamy opite i co? I czas do, do pracy, nie? Trzeba ponagrywać jakieś filmy. Trzy dni mnie nie było, dostałem reprymendę odpowiednią. Także trzymajcie się, adios i co? Smacznego!